Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Sentinel i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo was bym chciał przeprosić za to, że odcinki się po prostu nie pojawiały przez półtora tygodnia. No, po prostu miałem trochę na głowie i musiałem tam zrobić parę rzeczy. Ale teraz już odcinki będą się pojawiać systematycznie 3 razy w tygodniu, w poniedziałek, wtorek, środę oraz piątek. Pomiędzy godziną 15 a 17 powinny się filmy pojawiać. A dzisiaj stwierdziłem, że taki chillowy odcineczek, otworzymy sobie ponad 100, chyba 120 kapsuł RMR w CSGO. A ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz jakiegoś pozytywnego komentarzu, bo to zachęci mnie do kolejnych filmów, do kolejnych nagrywek i piszcie też, co byście chcieli zobaczyć, bo zbliżają się wakacje, jakieś może inne filmy, jakieś takie w realu, a nie gry, więc piszcie swoje komentarze, ja już nie przedłużam i przechodzimy do oglądania. Dobrze, moi kochani, jesteśmy już w CSGO i przejdźmy do otwierania tych wszystkich kapsuł, super kapsuł. Lecimy. Otwórz pojemnik. Pierwsza kapsuła. Z pierwszej kapsuły nas niebieska naklejka. Bardzo bym chciała chociaż jedną czerwoną, bo to jest naprawdę potężnie dużo skrzyń. Dokładnie nie skrzyń, tylko kapsuł. Jedna czerwona, zwraca mi się cały opening i jest pięknie. Jak nie wypadnie żadna czerwona, no to koniec. Też będę wam to jakby tak skipował, bo to też będzie dosyć długo trwał ten odcinek. I będzie... O, przyleciała czerwona. I mamy zwykłą naklejkę kolejną. No, widzę, że chyba ciężko będzie. Haha. Dlaczego tak się dzieje? Może teraz tą otworzymy? Jedna czerwona, błagam, jedną czerwoną bym chciał tylko. Nic więcej. Oj, na razie daje. Solidnie daje na razie. Widzę. Wszystko leci. Ajajaj, nic nie daje, nic nie daje. Mamy. Natus Vincere, hologramowa naklejeczka, fioletowa, elegancka. Pewnie kosztuje z 50 groszy, ale wiecie, otwieranie takich kapsuł to jest po prostu zamrożenie swoich pieniędzy. Za 2 lata to będzie potężnie droga rzecz. Tak mi się wydaje, takie naklejeczki. A za 50 lat to ludzie się będą o to bili. Nie! Dlaczego? Tak blisko. Tu jest tak, to otwieramy tak. Lecimy. Mamy dużo do otworzenia. Mamy kolejną niebieską.
Czerwona była. Czemu? Kurka. Nie chcę dać, nie chcę dać. Znowu czerwona przeleciała. Mamy. Kolejna holo. Furia tym razem. Jest kolorowo przynajmniej. Jest łudzić się na jakiegoś fajnego, na jakąś fajną naklejeczkę. Cały czas czerwona leci na początku. Ona... Te kapsuły robią tak, że one chcą dać. One naprawdę chcą dać, ale one nie mogą. Dusi ich, dusi ich. Ja wierzę, że ona da. Jeszcze nie, ale da. Musi dać, musi dać. Jak nie da, to... Co ja mogę? Dobra, trzecia hologramowa. Te hologramowe na dziś dzień są praktycznie nic nie warte, bo z kapsuły poszły na dół, no to naklejki wiadomo, że też poszły na dół. Dlatego teraz to jedynie jakby, żeby się to zwróciło, to czerwona. Bo czerwone tak są od 50. Mamy pierwszą foliowaną naklejkę, moi kochani. Pierwsza foliowana. Zobaczmy sobie jej cenę. Zobaczymy sobie jej cenę. Poczekajcie. Dobrze, moi kochani, na dziś dzień ta naklejeczka wynosi 2 złote, ale jak wyszła, to kosztowała od 7-8 zł, dlatego myślę, że podrośnie do 4, czyli na razie jedna kapsuła się zwróciła. Dobra. Lecimy z następnymi. Nie, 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 pomiędzy. Ja pierniczę. Pomiędzy. Tam była czerwona. Ją dusi, dusi tam, dusi te naklejki, dusi. Nie, no jak tak się dzieje? Powiedzieć, że wybaczę. Ale jedna czerwona. Nie, no przecież to jest taki pech, to jest taki pech. Nie. Nie, no przecież to jest hit. Nienawidzę tego. Nienawidzę, nienawidzę otwierania w tej grze. Dobra, dobra, hologramowa. Nemiga hologramowa. Otwórz pojemniczek, lecimy z następnym. Była, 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 zaczął się, zaczął się. Nie, no foliowane. Mam musiała... Dobra, lepszy ryc niż nic, ale tam było tak. Ona da, ona daje dzisiaj czerwoną, przysięgam wam.
Nie! No! No, widzowie, no nie powiecie mi, że to nie jest niefart. To jest takie unlucky. To jest takie unlucky. To już ja 30 razy widziałem tą złotą naklejkę. 30 razy, widzicie? 30 razy widziałem tą złotą naklejkę. A ona nie wpada. Dobra, misklik. Proszę, jedną, chcę jedną, jedną. Dobra, nice. Jedną złotą naklejeczkę bym prosił.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
No już myślałem, że przelecę sobie tak dwie i nic z tego nie będzie, a tu jednak miłe zaskoczenie. G2, hologramowa. Fajna naklejeczka, fajna, aczkolwiek teraz te wszystkie naklejki są nic nie warte. Dlatego trzeba poczekać, bo za 50 lat to ludzie się będą bili o te naklejki, a wy mówicie, no ja mam 100 takich. Chcesz kupić? Za 1000 zł ci sprzedam niebieską. A on mówi, biorę w ciemno. I widzicie, i macie zysk. No nie gadaj, to było tak kolorowo. No. Pomalutku zaczynam tracić wiarę w te skrzynie, w te kontenery. Ale dobrze, dobrze. No i patrzcie, no i leci, ona perfidnie przelatuje, żeby człowiek normalnie wziął łapę i walnął z tej w monitor, żeby było smutno i żebyś jeszcze na większe koszty się naciągnął. To jest niesamowite, co się tutaj dzieje. Mamy kolejna hologramowa naklejeczka Astralis, elegancko. Kurczę, no chciałabym jedną złotą, takiego złociszna naklejeczka. Super, super, taka złota to siada. Kolejne gówno, moi kochani, co za drop, jak siada. Ajajaj. Co nam dropi? No pewnie, po co ma być hologramowa? Dropi nam gówniana Nemiga za 30 groszy na rynku Steam. Super jest. No i znowu leci złota, nie wiem. Tracę sens życia, jak otwieram to. Jak ludzie mogą, nie wiem, wydawać tysiące na to? Przecież to jest takie kurde... No, nie. Jak dzisiaj mi nie wydropi złota, to ja tracę wiarę w ludzkość. No nie, nie, nie. No. A.
Nie! No pewnie, pewnie. Niebieskie naklejki better. Niebieskie naklejki są super przecież. Do czego się przypieprzam? Pewnie. Złota Astralis. Ósmy raz przelatuje. Super. Otwórzmy kolejny kontener, żeby dostać depresji. Dobra, foliowana. W końcu foliowana. Mamy taką naklejeczkę foliowaną teamu Genji. Lecimy dalej. No i Gabenik, zaczynasz dawać. To mi się podoba. Moi kochani, kolejna foliowana naklejeczka. Renegade Sów, czyli taki cowboy. Elegancko wygląda naklejeczka, powiem wam. No jeszcze jak da czerwony, to ten opening jest jak najbardziej w 100% elegancki. Dobra, mam jeszcze trochę tego, tutaj to i lecimy dalej. Otwórz pojemnik. Foliowana North. Oj, oj, oj. Bardzo ładna naklejeczka swoją drogą, bardzo ładna, podoba mi się. Teraz daję, ale ja bym bardzo chciał czerwoną. Czerwona naklejeczka i piękny odcineczek mi się. Była złota, była złota. Daj, dobra, lepsze już ta hologramowa niż te niebieskie cały czas. Kurde. Gabenik, zaczynasz dawać. Jest foliowana Virtus Pro. Mamy, moi kochani, kolejną foliowaną naklejkę. Virtus Pro. Elegancka naklejeczka. I lecimy dalej. Jeszcze trochę skrzynek nam zostało. Jak czerwonej nie było, tak czerwonej nie ma. <laughs> Nie, nie da. Nie da tej czerwonej. Przysięgam wam. Nie da. Najbardziej smuci, że mój kolega kupił 10 i mu wyleciała czerwona, a ja kupiłem 120 i mi dalej nie wyleciała czerwona. Nie wiem. No mówią, że głupi ma szczęście, no też troszkę mogę powiedzieć, że no nie powiem, że tak nie jest. Tam była czerwona. Nie, nie, nie. To chcę dać ewidentnie. To ewidentnie chcę dać. Widzicie, tu cały czas leci czerwona. Ale to nie chcę dać. To tak jakby to dusiło. To chcę, ale coś nie pozwala temu. Dać tej jednej głupiej czerwonej naklejki, żeby każdy był zadowolony, ale tymczasem daje nam naklejkę North hologramową, kolejną. I lecimy dalej.
Tylo, hologramowa. Otwieramy kolejny pojemniczek. No i patrzcie, no i patrzcie, no nie powiedzcie mi, że nie fart. Niebieska jest pomiędzy dwoma hologramowymi i ja muszę dostać tą pieprzoną niebieską naklejkę. No dobra.
Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa SA. Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc
I mamy foliowaną Espady naklejeczkę kolejną. Już z 10, wydaje mi się, że w tym openingu było foliowanych. A te foliowane też trochę kosztują, ale dalej nie ma tej czerwonej naklejki. Virtus Pro hologramowa. No jak to jest możliwe, że to nie chce dać jednej naklejeczki czerwonej? No smutne to jest. Stój! Face hologramowa. Nie wiem, bo ja widziałem na internecie, jak ludziom w 13 dropią dwie czerwone. To ja sobie myślałem, no to w 100 ja mam... Nie, nie, nie. Wszystko tylko nie to. Ja widziałem na internecie, jak w 13 ludziom dropią dwie czerwone, a mi w 120 nie dropnie. Co za wstyd. Matko jedyna. Proszę, proszę, Gejbenie. Ile mam jeszcze ich? 5 jeszcze mamy. Proszę. Dropnij, proszę. Była znowu. Nie da, nie da tej czerwonej dzisiaj, nie da. Dobrze, moi kochani, mamy ostatnie dwie kapsułki. Już się chyba nawet nie łudzę, że wydropi coś godnego. Bo jak widzicie, leci nam kolejna niebieska naklejeczka. Czyli totalnie nic. I ostatnia kapsułka daje nam hologramową naklejeczkę Godsent. No i moi kochani, podsumowanie tego. No werdykt jest tylko jeden. To, co tu się stało, to jest jakiś żart. Bo nie dostaliśmy żadnej czerwonej naklejki. Wydaje mi się, że jeżeli ceny pójdą troszkę do góry w przyszłości, to te naklejki się zwrócą z tego openingu, aczkolwiek to nie jest to, co ja oczekiwałem. I teraz, czy jest warto inwestować w to? Jeżeli ktoś nastawi się, że dropnie coś fajnego, to niech się tak nie nastawia. Lepiej się nastawić, dobra, zmarnowałem 20 zł, czy tam ileś na te naklejki i jak podejdziesz z takim nastawieniem, to nie będziesz zżenowany albo smutny, jak stracisz, a jak wydropisz coś, to wtedy będziesz, ło, udało mi się wydropić, jaka niesamowita akcja i w ogóle. Ja kupiłem te naklejki, ponieważ jest promocja i uważam, że to jest taki troszkę zamrożenie swoich pieniędzy, bo wsadzacie to do takiego magazynu i to za jakiś czas pójdzie do góry, bo oczywiście już tych pojemników nie będzie, będą na rynku społecznościowym i będzie to na zasadzie pamiątki, bo każda taka naklejka to jest pamiątka. Dobrze, moi kochani, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie. I jeżeli zostawicie 30 łapek w górę, to otworzę jeszcze 50 tych kapsuł, jeśli zostawicie 30 łapek w górę. A ja już się z Wami żegnam. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.